Cześć moi kochani, witajcie bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Broda, to jest gierka dotycząca bąbelkowego świata gupików. Mam nadzieję, że wam się spodoba ta gra. Troszkę sobie nią pogramy. Gra dotycząca też Flappy Birds, taka troszkę podobna. Weźmy, spróbujmy, moi drodzy, jak to pójdziemy. Musimy właśnie omijać te przeszkody i uważać, żeby, moi drodzy, nie uderzyć w te wodorosty. O właśnie, bo jak uderzymy, to potem jest mały problem. No, mamy level drugi, patrzcie, mamy drugi level. Bo ten jest trudniejszy, bo tutaj, o właśnie, tak troszkę do boku się ruszamy, ale damy radę, myślę. Dobra, halo, reklama, co to za reklamy mi się tu włączają? Halo, ja się pytam. Dobra, lecimy dalej. Retry. Spróbujmy. Mam nadzieję, że gierka, no możliwe, że wam się spodoba. Chciałbym wam ją pokazać. Nie, oj, czemu gdzieś tam daleko nam popłynęłaś? I nic nie widzę. A jejku, ale wynik 5 jest coraz lepiej. Weźmiemy sobie level pierwszy. Mam nadzieję, że się uda jakoś to dobrze zrobić. Oj. Jeszcze raz. Moi drodzy, oby się udało. Oj. Lecimy. Hop, siup, hop, siup. Dobra. Ale fajnie nam idzie. No, teraz już łatwiej, łatwiej. A, no i jak widzicie, jak tylko powiem, że łatwo, łatwo, to potem jest tak. Tak to się dzieje. Damy radę. O, oj, jejku, jejku, muszę uważać. Ajajaj, za dużo, za dużo klikania z mojej strony. Tak się nie... Jeju. Tym, tak się nie robi. I płyniemy sobie w przestworzach, żeby tutaj nie uderzyć czasem w te... A jejku, jejku, no. Latorośle jakieś, nie wiem, jakieś ławice, jakieś inne rzeczy, moi drodzy. No, strasznie słabo mi idzie, naprawdę. Strasznie słabo. Oj. No panie, panie, bo tutaj strasznie, strasznie jest słabo. Dobrze. O, oj nie, za wysoko popłynąłem. Nie, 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 nie. Tak się nie robi. Jeszcze raz spróbujemy. Oby było lepiej. Tu, tu. Aj i pół, i tak, tak, super. Brocie, Patryk, co ty robisz? Halo, halo. No jeszcze najgorsze są te reklamy, moi drodzy.
No nie daję rady. Nie daję rady. Jeju, jeju, no może tym razem. Co za życie, no. Nie wiem, czemu tak jest, tak się dzieje. A wejdźmy sobie trzeci level, ten jest chyba najgorszy. Wow, ale skacze. Nie no, to tak średnio, to weźmy ten pierwszy. Tu, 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 tu. Co to jest w ogóle? Wycieczka do zoo, halo. Wycieczko do zoo. Przestań mi się pojawiać, bo my tu mamy płynąć. I obyśmy dali radę. Hop, siup, hop. Ajajaj, no nie mogę tego wygrać, moi drodzy. Mój rekord to jest 5, znaczy 8. Może tym razem będzie lepiej. O, o, uważnie, ostrożnie. Serdecznie zapraszam, moi drodzy. O, cyk, cyk. Aj, no i tyle. No i tak to wygląda. Super, no. Ale nie fajnie. Ale mamy wynik 11. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może uda mi się ten wynik polepszyć, poprawić. O! Dobrze, dobrze, dobrze. Uuu, nie, no niestety, no niestety, moi kochani, tak to bywa. Nie poddaję się. Ja chcę jeszcze spróbować. Może będzie lepiej teraz. Tu, tu, ta, da, dam, tam. No, no tak to jest, no. No nie wierzę, moi drodzy, że tak. Dobra, ostatni raz, ostatnia próba. Mam nadzieję, że będzie lepiej teraz. No niestety. Moi kochani, ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Do zobaczenia, papatki.